Cała Polska wstrzymała oddech. Jurek Owsiak, człowiek, którego głos od 30 lat rozbrzmiewa w sercach milionów Polaków, właśnie ogłosił decyzję, która wstrząsnęła opinią publiczną. Dziennikarz, działacz społeczny, założyciel Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ikona dobroci i solidarności, oficjalnie otwiera nowy rozdział w swoim życiu i karierze. I choć jego ton pozostawał spokojny, słowa, które padły, sprawiły, że całe studio zamarło. To, co miało być rutynową konferencją prasową, przerodziło się w moment przełomowy. Jurek Owsiak w charakterystycznych czerwonych okularach, z uśmiechem, ale i wyraźnym wzruszeniem powiedział: czas przekazać pałeczkę dalej. To nie koniec, to początek czegoś nowego. Kilka sekund później w sieci wybuchła prawdziwa burza. Hashtag nowy rozdział Owsiaka błyskawicznie znalazł się w czołówce trendów w Polsce, a media prześcigały się w interpretacjach jego słów. Kim jest ten człowiek, który od lat jednoczy naród, wzrusza, inspiruje i prowokuje do działania? Jurek Owsiak to nie tylko nazwisko, to symbol. Urodzony w 1953 roku w Warszawie, zaczynał jako skromny dziennikarz radiowy, którego audycje pełne były energii, humoru i rockowej duszy. To właśnie jego entuzjazm i empatia stały się fundamentem inicjatywy, która zmieniła oblicze polskiego społeczeństwa, Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Od 1993 roku corocznie wyprowadzał tysiące wolontariuszy na ulicę, by wspólnie ratować życie dzieci i dorosłych. Dzięki WOŚP uratowano setki tysięcy istnień, a Owsiak zyskał status bohatera narodowego. Ale mimo ogromnego uznania jego działalność nie była wolna od kontrowersji. Przez lata stał się postacią, która jednocześnie łączyła i dzieliła Polaków. Dla jednych symbol bezinteresownego dobra i siły wspólnoty, dla innych zbyt medialny, zbyt wpływowy, zbyt potężny. Jednak nikt nie mógł zaprzeczyć jednemu: Jurek Owsiak miał odwagę mówić głośno o tym, o czym inni milczeli. Dlatego jego najnowsza decyzja, ogłoszona podczas transmitowanego na żywo spotkania z mediami, zabrzmiała jak grom z jasnego nieba. Według słów samego Owsiaka nadszedł moment, by oddać ster Wielkiej Orkiestry w ręce nowego pokolenia i skoncentrować się na projekcie, który zmieni sposób, w jaki Polacy myślą o pomaganiu. Nie zdradził jednak szczegółów, co tylko podsyciło emocje i spekulacje. Czy chodzi o nową fundację, o działalność międzynarodową, a może o powrót do świata mediów, z którym zaczynał? W ciągu kilku godzin po ogłoszeniu portale informacyjne zalały komentarze.
To niemożliwe. WOŚP bez Jurka. Nie wierzę, że to koniec pewnej epoki. On zawsze zaskakiwał. Pewnie szykuje coś jeszcze większego, pisali internauci. Nawet politycy, którzy niejednokrotnie krytykowali Owsiaka, tym razem milczeli lub wypowiadali się z szacunkiem. Dziennikarze z Gazeta.pl i Joj Fakt opisali atmosferę konferencji jako pełną emocji i symboliki. W pewnym momencie Owsiak miał powiedzieć: to nie jest pożegnanie, to przesiadka na inny pociąg, kierunek, przyszłość. I te słowa, choć proste, niosły ze sobą obietnicę. Jurek Owsiak nigdzie się nie wybiera. On po prostu, jak zawsze, idzie krok dalej. Publiczność w Polsce, od wolontariuszy WOŚP po znane osobistości kultury, reaguje z mieszaniną zaskoczenia i podziwu. Wielu z nich przypomina, że Owsiak od lat powtarzał, iż jego misja nie kończy się na jednym projekcie. Jurek nigdy nie robił niczego połowicznie. Jeśli mówi, że zaczyna coś nowego, możemy być pewni, że to będzie coś wielkiego, powiedziała jedna z dziennikarek TVN. Choć nikt jeszcze nie zna szczegółów nowego rozdziału, jedno jest pewne. Decyzja Owsiaka to symboliczny moment końca pewnej ery w polskim życiu publicznym. Człowiek, który przez dekady stał na czele największej akcji charytatywnej w kraju, teraz po raz pierwszy od lat stawia siebie na pierwszym miejscu. To gest odwagi, ale też wiary w przyszłość. W to, że jego dzieło będzie trwało dalej, nawet bez niego na scenie. Wszystko wskazuje na to, że Jurek Owsiak znów zaskoczył Polaków. Tym razem nie wielką akcją czy emocjonalnym apelem, lecz spokojem, którego nikt się po nim nie spodziewał. I może właśnie w tym tkwi jego największa siła. W umiejętności zaczynania od nowa, nawet wtedy, gdy cały świat już cię zna. Na scenie panowała cisza, jakiej nikt się nie spodziewał. Jurek Owsiak w swoim charakterystycznym czerwonym t-shircie i okularach stanął przed tłumem dziennikarzy, artystów i wolontariuszy. Światła reflektorów odbijały się w jego szkłach, a publiczność wstrzymała oddech. Kiedy mikrofon zaskrzypiał, każdy wiedział, że to nie będzie zwykłe wystąpienie. Cała Polska, bądźcie uważni, powiedział spokojnie, po czym dodał słowa, które w kilka sekund wstrząsnęły krajem. Postanowiłem przekazać Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy w ręce młodszego pokolenia. Sam zaczynam nowy rozdział, coś, co łączy muzykę, ludzi i serca. W tym momencie na sali zapadła głęboka cisza. Jurek Owsiak, twarz, głos i serce największej organizacji charytatywnej w Polsce, ogłosił odejście. Nikt nie był na to przygotowany. Widzowie przed ekranami patrzyli w osłupieniu. Komentarze na żywo przyrastały z każdą sekundą. To żart, nie wierzę, bez Jurka WOŚP to już nie to samo.
Internet eksplodował. Hashtag Nowy rozdział Owsiaka w ciągu godziny zdobył ponad milion wyświetleń, a redakcje największych mediów w kraju i za granicą rozpoczęły nadzwyczajne relacje. Owsiak, jak zawsze opanowany, kontynuował spokojnie. Nie odchodzę od pomagania, pomaganie to styl życia, ale chcę dać przestrzeń młodym, którzy mają świeże pomysły, nowe technologie i inny język. Ja tymczasem wracam tam, skąd wyszedłem, do muzyki, do radia, do kontaktu z ludźmi. Jego głos był pewny, choć w oczach widać było wzruszenie. Mówił o tym, jak po 30 latach nadszedł moment, by orkiestra grała dalej, ale już nie pod jego batutą. Media szybko zaczęły analizować każdy szczegół. Fakt, że Owsiak wspomniał o nowym projekcie dla młodego pokolenia, stał się iskrą do spekulacji. Według nieoficjalnych źródeł chodzi o nową platformę społeczną Radio Serce, internetowe centrum inspiracji i edukacji, gdzie muzyka ma łączyć ludzi, tak jak orkiestra łączyła ich przez lata. To nie jest biznes, to kontynuacja idei, tylko w innej formie, miał powiedzieć Owsiak podczas zamkniętego spotkania z zespołem WOŚP. Jednak dla wielu to i tak był szok. Dziennikarze z Gazeta.pl napisali: to tak jakby Lennon opuścił Beatlesów, ale obiecał, że muzyka nadal będzie grała. Z kolei Super Express donosił, że Owsiak planuje zaangażować w nowy projekt znane osobistości świata mediów i kultury, tworząc coś w rodzaju cyfrowego WOŚP-u dla duszy. Reakcje społeczeństwa były natychmiastowe i pełne emocji. Tysiące komentarzy zalały sieć. Bez Jurka orkiestra to jak Wigilia bez kolęd, pisał jeden z użytkowników Twittera. On nie odchodzi, on po prostu zmienia tonację, odpowiadał inny. Pod domem Owsiaka w Warszawie pojawiły się kwiaty, listy z podziękowaniami, transparenty z napisem Dziękujemy, Jurek. Artyści i dziennikarze, którzy przez lata współpracowali z Owsiakiem, nie kryli wzruszenia. Kuba Wojewódzki napisał: Jurek był i jest największym showmanem dobroci, jaki chodził po tej ziemi. Dorota Wellman dodała: nie znam drugiego człowieka, który tak konsekwentnie wierzył w ludzi. Politycy, nawet ci, którzy wcześniej krytykowali WOŚP, tym razem milczeli. Niektórzy wręcz przyznali, że decyzja Owsiaka to gest odwagi, oddanie władzy, zanim stanie się obowiązkiem. Ale Jurek Owsiak nigdy nie był człowiekiem, który robił coś przypadkiem. Jak donosi Newsweek Polska, przygotowania do ogłoszenia tej decyzji trwały wiele miesięcy. Owsiak miał konsultować się z doradcami, lekarzami, a nawet z rodziną. Zrozumiałem, że świat potrzebuje nowych głosów, a ja, po tylu latach, muszę w końcu dać sobie chwilę ciszy, miał powiedzieć bliskiemu przyjacielowi. W ostatnich tygodniach przed ogłoszeniem decyzji fani zauważyli, że Jurek coraz częściej znikał z mediów społecznościowych.
Nie było codziennych wpisów, nie było charakterystycznych filmików z biura WOŚP. Teraz wszystko nabiera sensu. On naprawdę przygotowywał się do przełomu. Jednak najbardziej uderzający moment nadszedł, gdy Owsiak na zakończenie konferencji pochylił się nad mikrofonem i powiedział: Zawsze mówiłem, że orkiestra to ludzie, nie ja, to wy. I jeśli wy gracie dalej, ja też będę grał, tylko trochę inaczej. Sala zamarła, po czym wybuchła oklaskami. Niektórzy płakali, inni stali w milczeniu, jakby uczestniczyli w historycznej chwili. Od tego momentu nic nie będzie już takie samo. Jedna z największych ikon współczesnej Polski rozpoczęła nową erę. I choć Jurek Owsiak nie podał wszystkich szczegółów, jedno jest pewne. Jego historia jeszcze się nie skończyła. Wręcz przeciwnie. Wygląda na to, że właśnie zaczyna się jej najciekawszy rozdział. W ciągu następnych dni temat decyzji Jurka Owsiaka nie schodził z pierwszych stron gazet. Telewizje śniadaniowe, portale informacyjne i stacje radiowe analizowały każdy szczegół jego wystąpienia. Komentatorzy podkreślali, że to nie była zwykła rezygnacja, to był manifest. Symbol zmiany pokoleniowej, ale też świadectwo człowieka, który wie, kiedy należy odejść, aby zrobić miejsce dla innych. Wielu zauważało, że nawet w tej decyzji Owsiak pozostał wierny swoim wartościom, szczerości, pokorze i odwadze. W jego rodzinnym domu w Warszawie panował spokój, którego od dawna tam nie było. Bliscy przyznawali, że przez lata Jurek żył w ciągłym biegu, między koncertami, finałami, konferencjami, spotkaniami z darczyńcami. Teraz po raz pierwszy od dekad mógł usiąść w ciszy, spojrzeć na zdjęcia z dawnych lat i pomyśleć: zrobiłem coś ważnego. Ale ten spokój nie oznaczał końca. Owsiak nigdy nie był typem człowieka, który potrafi usiedzieć bezczynnie. Jak zdradził jeden z jego współpracowników, już dzień po konferencji rozpoczął rozmowy z partnerami medialnymi w sprawie nowego projektu. Ten projekt, nazwany roboczo Radio Serce, ma być czymś więcej niż tylko radiem. Ma to być przestrzeń, w której muzyka, rozmowa i pomoc społeczna spotkają się w jednym miejscu. Platforma cyfrowa, gdzie młodzi ludzie będą mogli uczyć się, jak działać dla innych, jak mówić o problemach społecznych, jak łączyć energię z odpowiedzialnością. To ma być miejsce wolne od polityki i podziałów, gdzie liczy się tylko człowiek. Według przecieków w projekt zaangażują się znani muzycy, dziennikarze i influencerzy. W międzyczasie Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy przygotowuje się do kolejnego finału już bez swojego legendarnego lidera na scenie. W nowym spocie promującym wydarzenie słychać jego głos nagrany jeszcze przed odejściem. Orkiestra gra dalej, bo serca ludzi nie przestają bić.
Dla wielu te słowa stały się symbolem ciągłości i wiary w przyszłość. W komentarzach w sieci pojawiają się tysiące wpisów. Dzięki niemu nauczyliśmy się, że pomaganie to nie moda, to sposób na życie. Niektórzy z najbliższych przyjaciół Owsiaka ujawnili, że decyzja o nowym rozdziale dojrzewała w nim od dłuższego czasu. Po pandemii, po kolejnych kryzysach społecznych i politycznych czuł, że Polska potrzebuje czegoś nowego, świeżej energii, innego języka rozmowy. Jego wizja jest prosta, ale odważna. Połączyć siłę mediów z misją społeczną, zbudować most między pokoleniami. Jeśli choć jedno dziecko, jeden człowiek poczuje się dzięki temu lepiej, to warto, miał powiedzieć Owsiak po ogłoszeniu swojej decyzji. Reakcje zagranicznych mediów nie pozostawiły wątpliwości, że Polska znów ma powód do dumy. Brytyjski The Guardian napisał: Owsiak to przykład, że filantropia może być rock'n'rollem. Niemiecki Die Zeit określił go mianem człowieka, który nauczył Europę, że solidarność może być radosna. Z kolei amerykański Rolling Stone nazwał go najbardziej pozytywnym liderem społecznym Europy Środkowej. Wśród tych wszystkich komentarzy i analiz pojawił się jednak jeden wątek, który rozpalił ciekawość opinii publicznej. Podczas swojego przemówienia Owsiak na chwilę zawahał się, po czym powiedział zdanie, które nie znalazło się w żadnym oficjalnym transkrypcie. To dopiero początek, nie wszystko mogę jeszcze powiedzieć. Te słowa stały się zalążkiem spekulacji. Czy nowy projekt to tylko radio, czy może coś znacznie większego? Niektórzy sugerują, że Owsiak planuje stworzyć fundację międzynarodową skupioną na edukacji medialnej i współpracy z młodymi liderami z całego świata. Nikt jednak nie zna prawdy, przynajmniej na razie. Owsiak jak zwykle potrafi trzymać tajemnicę i budować napięcie, które wciąga wszystkich. Jego styl pozostaje niezmienny, szczery, ludzki, ale z nutą tajemnicy, która sprawia, że Polska znów czeka z niecierpliwością. Gdy zapadał wieczór po dniu ogłoszenia decyzji, przed siedzibą WOŚP w Warszawie ktoś postawił znicz z napisem: To nie koniec, to nowy początek. I może właśnie to zdanie najlepiej oddaje atmosferę, jaka panuje dziś wokół Jurka Owsiaka. Bo niezależnie od tego, co szykuje, jedno jest pewne: gdy on zaczyna coś nowego, cała Polska słucha. Choć emocje po ogłoszeniu decyzji Jurka Owsiaka powoli opadają, w mediach zaczyna krążyć nowe, nieoficjalne doniesienie, które znów elektryzuje opinię publiczną. Jak podają źródła zbliżone do jego otoczenia, nowy rozdział ma mieć znacznie większy zasięg niż ktokolwiek przypuszczał. Nie chodzi już tylko o radio internetowe czy działalność społeczną. Owsiak ma rzekomo przygotowywać projekt o zasięgu międzynarodowym, który połączy Polskę, Europę i Amerykę.
Celem ma być stworzenie sieci fundacji, która zajmie się nie tylko pomocą charytatywną, ale także edukacją młodzieży w zakresie mediów, komunikacji i empatii społecznej. W kuluarach mówi się o serii spotkań, które odbył w ostatnich tygodniach z przedstawicielami branży technologicznej i medialnej z Niemiec, Francji oraz Kanady. Współpracownicy Owsiaka, pytani o szczegóły, milczą, ale jeden z nich, prosząc o anonimowość, zdradził: Jurek nie kończy swojej misji, on ją eksportuje. Chce, żeby świat zobaczył, że polski model solidarności może działać globalnie. Jeśli te informacje się potwierdzą, będzie to największy projekt społeczny w historii współczesnej Polski. Inicjatywa, która mogłaby odmienić wizerunek naszego kraju na arenie międzynarodowej. Tymczasem sam Owsiak pozostaje wierny swojemu stylowi. W krótkim wpisie na mediach społecznościowych napisał: Nie wszystko da się wyrazić słowami, czasami trzeba pozwolić czynom mówić za nas. Te enigmatyczne słowa wystarczyły, by ponownie rozbudzić emocje. Komentarze pojawiały się jeden po drugim. On znowu coś planuje. Czuję, że to będzie coś ogromnego. Kiedyś WOŚP zmienił Polskę, teraz może zmienić świat. Wielu obserwatorów zauważa, że w tej całej historii tkwi coś więcej niż tylko kolejny etap kariery charyzmatycznego lidera. To historia o dojrzewaniu, o odpowiedzialności i o sile przekazywania dalej idei, które się samemu stworzyło. Owsiak zrozumiał coś, co umyka wielu innym, że prawdziwe przywództwo polega nie na tym, by wiecznie stać na czele, lecz by wychować następców, którzy poniosą dalej ogień, jaki się samemu rozpaliło. Jednocześnie trudno oprzeć się wrażeniu, że w oczach Jurka kryje się jeszcze coś. Może nieopowiedziana tajemnica, może plan, którego jeszcze nie nadszedł czas ujawnić. Kilka dni temu podczas krótkiego wystąpienia na antenie radiowej powiedział z uśmiechem: Muzyka zawsze była moim pierwszym językiem i chyba znowu będę nim mówił. Czy to oznacza, że wróci do świata muzyki, od którego wszystko się zaczęło? Czy Radio Serce to tylko preludium do czegoś większego, może międzynarodowego festiwalu, nowej platformy streamingowej, a może nawet telewizji społecznej pod jego patronatem? Jedno jest pewne. Jurek Owsiak jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Każdy jego gest, każde zdanie budzi emocje, inspiruje i jednoczy. A Polska, kraj, który przez 3 dekady patrzył, jak orkiestra rośnie i zmienia ludzkie życie, znów trzyma kciuki, znów czeka, znów słucha. Bo gdy Owsiak mówi o nowym początku, nikt nie wątpi, że naprawdę coś się zaczyna. Być może za kilka tygodni, może za kilka miesięcy dowiemy się, co kryje się za tą tajemniczą decyzją. A może to, co najważniejsze, nie tkwi w samej treści, lecz w przesłaniu, że każda historia, nawet ta największa, może mieć swoje drugie życie.
Jeśli chcesz być pierwszym, który pozna prawdę o nowym projekcie Jurka Owsiaka, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Już wkrótce ujawnimy więcej faktów, rozmów i szczegółów zza kulis tej decyzji, która poruszyła całą Polskę. Bo historia Jurka Owsiaka jeszcze się nie skończyła. Ona właśnie zaczyna pisać swój najważniejszy rozdział. Do zobaczenia w kolejnym materiale, w którym odkryjemy następny krok człowieka, który od 30 lat uczy nas, jak grać razem dla życia.